Dobra, więc witam Was w drugiej części, w której pokażę Wam, jak tutaj edytować Wasz kanał. Pierwsze co, to klikamy edytuj grafikę kanału i tutaj, jak widzicie, możemy przesłać zdjęcia, tutaj jak widzicie w takiej rozdzielczości. I dzięki temu będziemy mieli taką fajny baner z tyłu grafikę kanału, yy, dzięki której będziecie po prostu, wasz kanał będzie wyglądał ładniej. Yy, następnie tutaj wchodzimy w linki. Już tłumaczę, co to są linki. W tym miejscu będą one wyświetlane. Klikamy w informacje, następnie w opis kanału. Tutaj możemy dostosować nasz opis. Możemy tutaj napisać, yy, kim jesteśmy, co robimy, co będzie się skupiać, jednak ja tu piszę cokolwiek. Następnie wchodzimy w linki. Tutaj wybieramy, jakie linki mają być wyświetlane na naszym kanale. Jak widzicie, tutaj klikamy dodaj. Na przykład tutaj wpiszemy sobie Facebook. I dzięki temu będzie, inni będą mogli zobaczyć na grafice kanału taką nakładkę, która od razu będzie ich przenosić do naszego konta na Facebooku, o ile takie posiadamy. Jeśli nie mamy na Facebooku, to po prostu, po prostu na innym yy, yy, sieci społecznościowej typu Google, Twitch i tak dalej. Wpisujemy tutaj link, jak widzicie, ja tylko wpisałem podstawowy i dalej już mi się nie chciało pisać. Tutaj oczywiście, tak jak mówiłem, inne rzeczy typu yy, pokaż datę dołączenia, wyświetlenia i tak dalej. Klikamy gotowe. Jak widzicie, link pojawił się tutaj w informacjach, ale oprócz tego jest, jak widzicie, na grafice kanału. Dzięki temu jest bardzo widoczny i ułatwia dostęp. Następnie wchodzimy w yy, playlisty i teraz powiem Wam w ogóle, co to jest playlista, do czego służy oraz jak ją utworzyć. Przede wszystkim playlista jest to, jest to taka jakby, yy, jest to coś, co dzięki któremu nasze filmy są uporządkowane. Jak widzicie, ja stworzę sobie nową playlistę, jej tytuł to będzie, załóżmy, gameplay. Więc wpisuję gameplaye i y, dzięki temu na mojej, y, w tej playliście będę mógł tutaj zamieszczać y, wszystkie moje gameplaye i dzięki temu osoba, która wejdzie na mój kanał i wejdzie w takową y, playlistę, to będzie miała bardzo łatwy dostęp. Y, na, napiszę gameplay. Źle napisałem, ale to oh fuck, nieważne, więc no wpiszę tutaj byle co po prostu. Klikamy utwórz. Jak widzicie, mam taką playlistę. Yy, możemy oczywiście do niej dodać tutaj yy, opis. Na przykład ja tu napiszę, nie wiem, tutaj będę grał w gry, tutaj gram w gry, albo po prostu, po prostu napiszcie tutaj co chcecie, żeby był jakikolwiek opis tej playlisty. Yy, oczywiście, co jest bardzo ciekawe, yy, podczas przesyłania naszego filmu yy, automatycznie będzie opcja yy, dodania go do tej playlisty, dlatego nie będziecie musieli grzebać tutaj tak jak ja teraz i dodawać te filmy, tylko po prostu przy samym ich przesyłaniu będziecie mogli od razu wybrać, do jakiej playlisty ma on należeć. Jak widzicie, ta playlista jest na razie pusta. Teraz przejdźmy do następnej rzeczy. I będzie nią Mianowicie yy, ustawienia kanału, więc wchodzimy teraz w nasz kanał i tutaj wchodzimy w menadżer filmów. Wtedy po lewej stronie pokazują nam się takie rzeczy jak ustawienia kanału. Klikamy to i tutaj mamy, jak widzicie, bardzo dużo rzeczy, dzięki którym nasz kanał będzie profesjonalniejszy i dostosujemy go do swoich y, możliwości. Jak widzicie, zarabianie. Yy, dzięki temu możemy zarabiać na filmach, ale od razu mówię, że to nie jest takie proste, że klikacie od razu zarabianie i automatycznie boom, zarabiacie kasę na wasze konto. Yy, tylko po włączeniu tej opcji jeszcze będziecie musieli połączyć go z Google AdSense, albowiem ja nie polecam tego robić, bo to jest bardzo długie i korzyści z tego są dość yy, średnie. Dłuższe filmy, jeśli chcecie mieć y, filmy dłuższe niż piętnaście minut, musicie zaznaczyć tą opcję i, i wysłać es em es a na wasz telefon. Dzięki temu będziecie mogli wysyłać filmy dłuższe niż, tak jak mówiłem, yy, piętnaście minut. Tutaj, jak widzicie, inne adnotacje zewnętrzne, miniatury niestandardowe, płatne subskrypcje, ale one są niedostępne w Polsce i takie inne rzeczy. To wszystko możecie sobie dostosować do swoich możliwości, zależnie od tego, co chcecie mieć aktualnie włączone, wyłączone i tak dalej. Jednak ja wezmę od razu w domyślne. Jak widzicie, mamy tutaj y, coś takiego jak domyślne ustawienia przesyłania. Dzięki temu będziemy mogli ustawić już z góry y, wszystkie ustawienia, jakie będzie miał przesłany przez nas w najbliższych czasach film. Dlatego od razu możemy sobie ustawić, że wiadomo, że będziemy nagrywać z gier bądź z czegoś tam. Licencja Creative Commons jest tylko wtedy, kiedy wszystko, co jest w waszych filmach, jest wasze. Jednak ja nie polecam tego używać, bo czasami się zdarzy, że coś tam jest innego i wtedy już film jest usuwany. Prywatność, no to wiadomo, publiczne dla wszystkich, niepubliczne tylko dla tych, co mają link i yy, prywatne tylko dla was. Więc wpisujemy już z góry tytuł, na przykład yy, zakładając, że, nagry-, że nagracie gameplay, to wpisujecie gameplay, opis, tagi, wiadomo, yy, reszta rzeczy i klikamy zapisz. Yy, następną rzeczą, którą sobie dostosujemy, będzie programowanie in video. To jest takie coś, dzięki temu zwiększymy oglądalność określonego filmu i zbudujemy markę swojego kanału. Dzięki temu na, w naszych filmach będą pojawiać się znaki wodne naszego kanału, dzięki czemu ludzie będą prawdopodobnie w nie klikać. Dzięki temu będziemy mogli, te, mogli też promować playlistę bądź też film. Oraz możemy tutaj dodać wprowadzenie promujące. Następną rzeczą jest coś bardzo ciekawego, mianowicie wyszukiwacz widzów. Już tłumaczę, do czego to słucha, y, służy. Dzięki temu YouTube za darmo, co jest według mnie bardzo dobrą propozycją, będzie promo-, promował mój kanał tam, gdzie ma największe szanse. Dzięki temu, y, dzięki tej opcji możemy wybrać reklamę naszego kanału, y, ze, z naszych filmów, bądź też dać U R L, y, tego filmu, czyli link. I w momencie, kiedy, y, i gdzieś tam prawdopodobnie ten film się będzie wyświetlał oraz będzie pisać, że ten film bądź ta reklama należy do tego, tego użytkownika. Dzięki temu na YouTube będziemy mieli darmową reklamę, przez co yy, prawdopodobnie zdobędziemy widzów. Jest to według mnie bardzo ciekawa opcja, a co, a co ciekawe, wcześniej jej nie zauważyłem, ponieważ była bardzo schowana. Przejdźmy do zaawansowanych. Tutaj standardowo, bardzo ważna rzecz. Słowa kluczowe kanału. Jest to coś, co koniecznie musicie wypełnić. Dzięki temu wasz kanał będzie yy, o wiele bardziej wyszukiwalny oraz dzięki temu będzie miał większą popularność. Tutaj oczywiście reklamy, połącz z kontem AdWords, jeśli chcemy, polecane kanały, czy chcemy, żebyśmy byli widoczni, jeśli zostamy, zostaniemy dodani do polecanych, oraz liczba subskrypcji. Możemy to włączyć, żeby inni to widzieli, bądź też nie. I to chyba jeśli chodzi o to wszystko, to tyle. Tak jak mówiłem, tutaj były funkcje, programowanie wideo, wyszukiwacz i takie inne rzeczy. Tak jak mówiłem, tutaj musicie to sobie włączyć, jeśli chcecie przesłać filmy niż dłuższe niż piętnaście minut, a zakładam, że takie filmy chcecie przesyłać. Jak widzicie, skończyliśmy już edytować nasz kanał. Jak tak jak mówiłem, zedytujcie sobie linki i grafikę, ponieważ to ma największe znaczenie i co najważniejsze, wasz awatar, który też powinniście sobie dobrać taki, który będzie jakby prezentował wasz kanał w ten sposób, yy, no, taki sposób, że po prostu yy, będziecie wyjątkowi. Więc to tyle, jeśli chodzi o tą część.